Często w rozmowach słyszę, pieniądze to napęd do spełnienia marzeń. I za każdym razem, gdy to pada, myślę sobie, genialne, po prostu genialne, tak właśnie tak. Inni mówią, to droga do realizacji moich wartości materialnych. I kiedy słyszę to zdanie, czuję, że naprawdę zaczynamy nazywać rzeczy po imieniu. Bez wstydu, bez tłumaczenia się, że chcę czegoś więcej. Bo przecież przez lata wokół pieniędzy narosło wiele przekonań, które miały nas trzymać w ryzach. Pieniądze to zło, nie trzeba chleba, byle była praca, lepiej mniej, ale spokojnie. Znacie to? Może nawet niektóre z tych zdań słyszeliście w domu, ale przecież to są tylko opinie, nie fakty. To nie jest jedyna możliwa prawda, bo pieniądze to również, i coraz częściej słyszę to z ust osób, z którymi pracuję, wolność. Wolność wyboru, wolność decydowania o sobie, swoim czasie, swoim życiu. I czasem ktoś pyta, a co jeśli ktoś jest samotny? Oczywiście, to już zahacza o głębsze obszary emocjonalne, ale jedno wiem z doświadczenia. Samotność, kiedy masz pieniądze, wygląda zupełnie inaczej niż samotność w braku. Z zasobami masz możliwość sięgania po pomoc, budowania relacji rozwoju, wyjścia do świata. Pieniądze to bezpieczeństwo, to wolność, to prawo wyboru, to możliwość samorealizacji, to spokój, to pewność siebie, to dobrobyt rozumiany nie jako luksus, ale jako stan życia, w którym czujesz się zaopiekowana i spokojna. To narzędzie neutralne samo w sobie, ale ogromnie znaczące. Kiedy wiesz, po co je masz, dlatego teraz zadaj sobie pytanie, jedno ważne pytanie. Po co są Ci pieniądze? Co Cię w nich naprawdę przyciąga? Od tego zaczniemy naszą dalszą pracę. Tak, te dwa pytania, po co są mi pieniądze i co mnie do nich przyciąga, bardzo się mocno ze sobą przeplatają, bo pieniądze to przecież nie tylko cyfry na koncie, to komfort, to poczucie pewności, to możliwości. Więc po co są Wam potrzebne? Po to, byście mogli żyć w harmonii, by było spokojnie, byście czuli się pewnie, szczęśliwie, godnie, żebyście mogli oddychać pełną piersią, bez ciągłego napięcia, bez życia na styk.
Czasem słyszę takie zdanie: pieniądze to zło, gdy ich nie ma, ale zastanówmy się, czym w ogóle jest zło. Zło to przemoc, zło to śmierć, krzywda, niszczenie, a brak pieniędzy to nie zło, to doświadczenie, to wyzwania, to czasem bardzo trudna lekcja, ale nie zło samo w sobie. Warto być uważnym, jakich słów używamy, bo one kształtują naszą rzeczywistość. I ktoś kiedyś powiedział bardzo trafnie: pieniądze to poszerzenie świata. I rzeczywiście, kiedy masz pieniądze, świat się rozszerza. Masz dostęp do rzeczy, doświadczeń, miejsc, o których kiedyś tylko marzyłeś. Pieniądze dają też coś więcej: przestrzeń na odpoczynek, na spełnianie marzeń, na realizację dziecięcych pragnień, które gdzieś w biegu dorosłości zostały zapomniane. A dlaczego nie? Dlaczego mielibyśmy z tego rezygnować? Ja na przykład zawsze marzyłam o tym, żeby popłynąć białym statkiem. I dziś wiem, że kiedyś tam spełnię to marzenie. Chcę wyruszyć na przykład w podróż po Morzu Śródziemnym na pokładzie białego liniowca. To będzie coś więcej niż wycieczka, to będzie symbol, moment, w którym powiem sobie: zasługujesz, możesz, spełniasz swoje marzenia. I chcę, żebyście też do tego doszli, do miejsca, w którym pozwalacie sobie na swoje pragnienia. Bo pieniądze mają służyć temu, byście mogli żyć pełnią życia. Dziś rozumiem to coraz wyraźniej. Pieniądze dają nie tylko możliwość marzenia, ale również możliwość działania. Nie tylko snucia planów, ale ich realnego wdrażania w życie. I właśnie w tym jest ogromna siła, poczucie, że masz wpływ, że możesz. Tak, to również poczucie pewności wobec przyszłości, spokój, który nie wynika z gwarancji, ale z wewnętrznego przekonania, że sobie poradzę. Zgadzam się z tym w pełni i wiem, że wielu z Was czuje podobnie. Dlatego teraz, zanim pójdziemy dalej, chcę, żebyś zrobił, zrobiła krąg w głąb, krok w głąb siebie. Zatrzymaj się i odpowiedz samodzielnie, czym są dla Ciebie pieniądze, co Cię w nich najbardziej przyciąga, po co są Ci potrzebne tak naprawdę, głęboko.
Zostawiam Tobie również całą prezentację i możesz wrócić do tych pytań po obejrzeniu tego całego wideo. Możesz je sobie również na spokojnie przemyśleć jeszcze raz i zapisać. Im więcej wypiszesz, tym lepiej zrozumiesz własne podejście do pieniędzy. A zrozumienie to pierwszy krok do zmiany, ale jest coś, co muszę podkreślić bardzo wyraźnie. Nigdy nie pisz, że pieniądze są Ci potrzebne po to, żeby Twoje dziecko było dobre albo udane. Nigdy. Będziemy jeszcze o tym mówić, ale już teraz zaznaczam, to nie jest rola pieniędzy. Pieniądze mogą dać Ci możliwość stworzenia bezpiecznego środowiska. Mogą ułatwić dostęp do edukacji, wspierać rozwój, dawać czas i obecność, ale nie mają mocy określać wartości człowieka. Pieniądze to dodatkowa przestrzeń, by doświadczać szczęścia. To tak jak powiedziała jedna z uczestniczek jednego z moich kursów, spokój i poczucie bezpieczeństwa. Dziś, kiedy świat tak bardzo się zmienił po pandemii, po doświadczeniach ostatnich lat, czujemy to jeszcze mocniej. Zrozumieliśmy, jak bardzo brakowało nam relacji, jak istotne są rozmowy, bliskość, umiejętność bycia razem. I wiecie co? Pieniądze mogą nam to wszystko ułatwiać, jeśli wiemy, po co je mamy. Wiem, że dla wielu osób pandemia była momentem, który przewartościował relacje. Część z nich się rozpadła, część oddaliła. To był trudny czas, także finansowo. Brak pieniędzy bardzo często prowadzi do frustracji, napięcia, złości. I to są emocje, które naturalnie pojawiają się, kiedy nie mamy wpływu, kiedy brakuje nam poczucia bezpieczeństwa, kiedy trudno planować, marzyć, rozwijać się. Dlatego teraz chcę Cię zaprosić do ważnej refleksji. Zastanów się, co przeszkadza Ci w odczuwaniu pozytywnych emocji, co Cię blokuje, czego się boisz, jakie przekonania, komunikaty z dzieciństwa czy wewnętrzne schematy stoją za tym lękiem. Nie musisz odpowiadać od razu, te pytania znajdziesz również w prezentacji. Możesz do nich wrócić później, kiedy będziesz mieć spokojną przestrzeń. Zachęcam Cię do tego, bo odpowiedzi potrafią naprawdę dużo ujawnić. I często to właśnie one są pierwszym krokiem do zmiany. Wielu z Was, być może tak jak Ty, czuje, że te pieniądze dają możliwość rozwoju.
dostępu do wiedzy, inwestowania w siebie i to jest absolutnie słuszny kierunek. Z mojego doświadczenia człowiek, który chce być profesjonalistą, powinien przynajmniej raz w roku świadomie podnieść swoje kwalifikacje. To nie jest ambicja, to troska o siebie, o spokój, kompetencje i pewność, że się rozwijasz. Dlatego jeśli jeszcze nie zrobiłaś tego wcześniej, proszę wróć w domu do tych trzech pytań, zapisz je, odpowiedz na nie w ciszy. To bardzo ważny etap i jeszcze będziemy wracać do niego później.